Dziki Trener, czyli najgłośniejszy reprezentant Akademii Chłopskiego Rozumu, uwielbia grać na antyukraińskich nastrojach. Kocha ten sport tak bardzo, że gdy mu brak pretekstu, to wyciąga ulotkę z dwa tysiące dziesiątego roku autorstwa jakiegoś odklejonego historyka. No i robi z niej głos całego narodu.
Jeżeli wydawało wam się, że historia zakłamywana jest dopiero teraz, to przypominam, że w dwa tysiące dziesiątym roku na Ukrainie wydany został przewodnik turystyczny pod tytułem Ukraińskie miejsca w Polsce. I co się okazuje, z przewodnika tego możemy dowiedzieć się między innymi, że Ukraińcy w Polsce są tak samo rdzenną ludnością jak Polacy i że nazwa Polska pochodzi od staroukraińskiego plemienia Polan, a nie od Polaków Lechitów. Natomiast Jan Król trzeci Sobieski był Ukraińcem. Ciekawe jest również to, że ja sam pochodzę z Krakowa, ale do tej pory, do dzisiaj nie wiedziałem, że Kraków to staroukraiński gród, który według przewodnika dostał się pod, uwaga, polską okupację.
Czajcie, każdy jeden Ukrainiec w swoich najgłębszych fantazjach marzy nie o tym, żeby przestały mu na łeb spadać bomby, tylko o tym, żeby Kraków był ukraiński. No ale już tłumaczę, o co tu chodzi naprawdę. Ten przewodnik to mapka ukraińskie miejsca w Polsce wydana w dwa tysiące dziesiątym roku przez Lwowską Fundację Ukraina Ruś. Jest to trzynasta broszurka z serii Szlakami Ojców i jest to katalog pamiątek i śladów kultury, różnych cerkwi i organizacji dla Ukraińców pracujących i odwiedzających Polskę. Podstawy naukowe do tego przewodnika dostarcza Światosław Semeniuk, autor turbotez typu połowa Europy kiedyś była ukraińska, Kraków to staroukraiński gród, czy Sobieski był Ukraińcem. No ale nazywajmy rzeczy po imieniu, to jest nacjonalistyczny folklor, a nie mainstream historii. Czy to, co pisze Semeniuk, to absurd? No oczywiście, że tak. No ale czy jest to oficjalna linia Ukrainy? No oczywiście, że nie. No a co robi Dziki Trener? Otóż bierze niszową broszurę sprzed dekady, odklejone tezy Semeniuka i projektuje je na cały naród. To dosłownie jakby ktoś w Polsce wziął mapkę Turbosłowian, Lechia od Atlantyku po Kamczatkę i jakiś ukraiński odpowiednik Dzikiego Trenera ogłosił, że tak myślą wszyscy Polacy. Albo że skoro kilka głośnych nazwisk z polskiej polityki podpisało akt Konfederacji Gietrzwałdzkiej, to znaczy mniej więcej tyle, że wszyscy Polacy chcą, żeby Maryja została królową Polski. A na końcu swojego filmu idzie w skrajne absurdy o piramidach i Marsie, bo to przecież takie zabawne.
Skąd wiesz, może zanim Gutenberg wynalazł druk, oni odkryli Amerykę. Tylko zapomnieli o tym wszystkim powiedzieć, bo byli po prostu w tamtym czasie także bardzo zajęci regularnymi podróżami na Marsa.
Prawda jest taka, że Ukraińcy walczą o przetrwanie, a nie o flagi na sukiennicach. Ich realny przewodnik to syreny alarmowe, ewakuacje, schrony i próba poskładania życia po kolejnych ostrzałach. Dziki niby wyjaśnia historię, a w praktyce dorzuca wiadro bzdur do i tak już zaśmieconego internetu. No jak już nie ma świeżego pretekstu, to odkurzy jakiś archiwalny wyżyk i sprzeda go jako dowód. Dzięki za każde wsparcie i widzimy się jutro.